Привіт, z wami Aleksy Roznowski na kanale Pamiętnik Imigranta. W czasie, kiedy cały świat zmaga się z pandemią koronawirusa, wprowadzane są kolejne ograniczenia swobód obywatelskich. Ludzie siedzą zamknięci w swoich domach, często bez pracy i zarobku. Unikają kontaktów towarzyskich. Nawet do sąsiada z naprzeciwka boją się wpaść, żeby go przypadkiem nie zarazić. Kiedy my, mieszkańcy Kijowa i całej Ukrainy, znosimy te, lekko mówiąc, niedogodności, pojawiają się oni. Bezczelna masa, niezdolna spojrzeć dalej niż na czubek własnego nosa. Masa, która odmawia poddania się obowiązkowej państwowej izolacji po powrocie z zagranicy. Na lotnisku Kijów-Boryspol pasażerowie rejsu z Wietnamu chcieli wyrwać drzwi wejściowe. Próbowali staranować pracowników służb sanitarnych. Kiedy tylko udało im się to zrobić, krzyczeli swoboda, a funkcjonariuszy państwa ukraińskiego nazywali mianem faszystów. Ci ludzie przylecieli do Ukrainy bezpłatnie. Cały ich dziewięciogodzinny lot sfinansował wietnamski biznesmen i początkowo nie było żadnej mowy o jakichkolwiek Ukraińcach. Dopiero dobra wola samego organizatora i starania ukraińskiego konsula w Hanoi pozwoliły tym ludziom wrócić do domu. I po co? Chyba tylko po to, żebyśmy się przekonali, co tak naprawdę myślą o swojej ojczyźnie. O tej, jak to mówili, jebuciej Ukrainie i pracujących dla niej faszystach. Po przedarciu się cała ta masa biegnie na lotniskowy parking, gdzie już czekają taksówkarze albo krewni w prywatnych samochodach. Wszystko to tylko po to, żeby roznieść po Kijowie, a możliwie i reszcie Ukrainy, kolejną bombę biologiczną z nowego kraju świata. A czy ci ludzie pomyśleli, że realnie mogą być zarażeni? Że już w drodze do domu mogą zarazić starego ojca, brata astmatyka albo chociażby kolegę z obniżoną odpornością organizmu? Nie. Jak mi się wydaje, w ich głowach była tylko jedna myśl. Wrócić do domu, otworzyć piwko i zagryźć suszoną rybką.
Ludzie mają swoje cele, mają swoje ambicje, mają swoje ideały i za to walczą i umierają.
Problem w tym, że żaden z nas nie zamierza umierać w imię ich fanaberii czy wolnej Amerykanki, którą z pewnością część z nich sobie zorganizuje na kwarantannie domowej. Ale żeby nie było, że tylko Ukraińcy to robią, że tylko Ukraińcy wykazują się brakiem odpowiedzialności i zdrowego rozsądku. Przypomnijcie sobie, kilka lat temu był taki medialny przypadek w krakowskim autobusie, atak maczetą i tam też kierowca starał się uciec z przystanku, a głupi pasażerowie oczywiście musieli siłą otwierać drzwi, widząc, co tam się dzieje. No przecież ja planowałem wyjść na tym przystanku, ja nie zamierzam jechać na następny.
To, że wrócili z kraju, który lepiej niż Ukraina radzi sobie z pandemią koronawirusa, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Nawet jeżeli realnie Wietnam zdołał wszystkich swoich pacjentów wyleczyć, to my i tak nie mamy żadnej pewności, że po ulicach Wietnamu nie chodzi sobie jakiś człowiek, który byłby zarażony, a któremu nie postawiono jeszcze diagnozy. No, chyba że ci ludzie realnie wróciliby z Korei Północnej, to wtedy możemy im zaufać na słowo, że oni są zdrowi. Ale tylko dlatego, że tamtejsze władze zdążyły już wszystkich zarażonych wystrzelać.
Ебучая оборона. Ебучая Украина.
A jeżeli w Wietnamie było tak bezpiecznie, to po co wracali? Kto ich tutaj w ogóle zapraszał? Nie wiem, może ci faszyści, którzy przywitali ich na lotnisku w kaftanach ochronnych i z bronią przy pasie zamiast z wódką i słoniną. Prawda jest taka, że tych ludzi mało kto wyczekiwał. W pierwszej kolejności ci ludzie są dla nas zagrożeniem i my czulibyśmy się znacznie bezpieczniej, gdyby oni zostali w krajach, które tak sobie upodobali. Ale my też rozumiemy, że nie wszyscy ludzie wyemigrowali dobrowolnie. Też nie wszyscy ludzie mogli zostać za granicą, dlatego państwo ukraińskie organizuje połączenia powrotne. Ale organizując to, państwo ukraińskie w pierwszej kolejności myśli o nas, czyli o ludziach, którzy już na terytorium tego państwa przebywają i nas w pierwszej kolejności chroni. I właśnie dlatego przyjęto nowe zasady kwarantanny, już teraz nie odsyła się ludzi do domu, ale wymaga się od nich, żeby pojechali do specjalnego ośrodka kwarantanny. I prawda, wcześniej, przed tym samolotem, przyleciał samolot z Nowego Jorku, przyjechał pociąg z Moskwy i tych ludzi spokojnie odpuszczono do domu. Prawda, ale w końcu rząd ukraiński zrozumiał, że tak dłużej nie można. I tak naprawdę takie środki kwarantanny, jakie są teraz, należało stosować już od samego początku. Może wtedy nie mielibyśmy pięciuset przypadków zarażenia.
Прорываем.
Dlatego na lotnisku oznajmiono pasażerom, że nikt do domu nie pojedzie, a zamiast tego zostaną przetransportowani do hoteli zamienionych na ośrodki kwarantanny. I tutaj się zaczęło oburzenie naszych nowo przybyłych, dlatego że jak się tam dowiedzieli, musieli zapłacić po dwieście euro za swój pobyt. Czyli pieniądze na koronawakacje w ciepłych krajach to były, ale na kwarantannę jakoś im już nie starczyło, tak? Ukraińcy w kraju liczą ostatnie kopiejki, za które muszą wyżyć nie wiadomo jak długo. A im co? Tak wszystko za darmo? Co gorsze, nie był to jednorazowy wypadek. Już następnego dnia na to samo lotnisko Kijów-Boryspol przyleciał kolejny samolot, tym razem z pasażerami z Bali. I ci obdarzeni jakże wysokim mniemaniem o sobie pasażerowie postanowili zabarykadować się w samolocie. A jakże przyczyną buntu ponownie była informacja o obowiązkowej izolacji w jednym z kijowskich hoteli. I dwieście euro z człowieka.
Ale największe, a to największe dno przyzwoitości osiągnęli ci pasażerowie, którzy zgodzili się wyjść z samolotu, którzy zgodzili się na kwarantannę. Dlatego, że kiedy już po kilku godzinach byli w hotelu, na Majdan Niezależności zjechały się samochody z ich krewnymi, którzy, a jakże, wszystkim pomogli zwiać ludziom, którzy kilka godzin wcześniej zgodzili się na kwarantannę. Teraz chyba wszyscy rozumieją, dlaczego nie można naiwnie oczekiwać od ludzi, że będą sami przestrzegać zasad kwarantanny domowej. Niestety, ale niektórych ludzi interesują tylko oni sami. I ja nie chcę tutaj urazić ludzi, którzy mają na tyle rozumu w głowie, żeby siedzieć w domu i nie ruszać się z niego przez co najmniej dwa tygodnie. Ale ci ludzie najlepiej wiedzą, jak trudne jest to zadanie. I my nie możemy ryzykować, że ktoś ponownie złamie zasady kwarantanny domowej, co niestety ma cały czas miejsce. Dlatego nie pozostaje nam nic innego, jak podziękować tym ludziom za to, że dzięki nim władze musiały po raz kolejny zaostrzyć swoją politykę. Dzięki za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli Wam się spodobało, postawcie like. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie ominęły Was najnowsze produkcje. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tej sytuacji i o ludziach, którzy sprzeciwiali się izolacji.